Myślę, jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kwatery prywatne, o domki. Z prezesem rozmawiałem, tak jak mówiłem, mają projekt pięknego śmietnika na chyba 8 czy 9 kontenerów. Wtedy powstawiamy już we wszystkich, bo w tych, których nie ma możliwości, no to no nie ma na dzisiaj i tu nic nie zrobimy.
Znaczy z tego, co o tych śmieciach, co ja mogę powiedzieć, no to tam się ci przedsiębiorcy się trochę skarżą, żeśmy za często kazali im.
Nie, to był błąd, zgadza się i trzeba do tego przyznać i wrócić i będziemy ceny obniżali.
To nie no, trzeba o tym.
To też trzeba poprawić w ustawie. Tak, no i byli do mnie, to samo powiedzieli, że cztero, nie wszyscy, tak?
Nie no tak.
Bo niektórzy są zadowoleni. Natomiast tu trzeba chyba jednak wprowadzić dowolność.
Bardziej elastyczny.
Czyli tak, jeżeli przedsiębiorca życzy sobie 4 razy, to jest 4 i wtedy jest inna cena.
Umowną. Tak jak w umowie.
Jeżeli jest raz, to jest raz i jest inna cena. Natomiast no to ja wierzę, że wszyscy przedsiębiorcy są uczciwi i nikt nie będzie twierdził, że nie produkuje śmieci, no. Bo tu chodzi o to, żeby te śmieci nie trafiały gdzieś tam, tak?
Do lasu.
Mieliśmy już takie przypadki, że nawet pod mostem, tak, znajdowaliśmy śmieci, o której straż ustalała po kwitach czyje śmieci, no i prawda?
Ostatnio w bunkrze gdzieś tam się chyba portal wypowiadał, że śmieci nawet znaleźli.
No tak, słyszałem coś takiego.
Bunkrują śmieci.
No widzicie, no tak, nie?
W bunkrze.
Natomiast tutaj też, jeżeli nie do